Hejka, a dzisiaj byłam w Krakowie, w raju słodyczy i kupiłam tam laskę cukrową. Nie no, jest za gruba trochę na wąsy, ale i tak jest sztos. Dobra, zobaczmy, czy jest dobre. Tylko muszę ją otworzyć. Bum! O, ja otworzyłam naszą laskę cukrową i próbujemy. <laughs> Ale słodko, o matko, jakie to jest dobre. 10 na 10. Czekajcie. Dobra, ale nie wiem, jakiego to jest smaku. Ale jest bombowe. Dobra, a teraz... Dobra, teraz spróbujemy każdego żelka, każdej pianki po jednym smaku. Czy jest dobre, czy raczej nie. Ale raczej wszystko będzie dobre. Zaczynamy od kwaśnego żelka serduszko. Każdy wie, że kwaśne żelki są dobre. O matko, jakie to jest dobre. Na początku czuć, jakby to była pianka. Właśnie, ale to jest żelek. 10 na 10. Okej, teraz idziemy po kolejnego żelka. To było mega słodkie. Dobra, może teraz zmienimy atmosferę żelków i przejdziemy po pianki serduszkowe. To jest białe, znaczy to jest różowe, ale środku jest białe. O, się klei, ja się ciągnę. Ale już 10 na 10. No. Czekajcie. A wy jesteście team pianki czy team żelki? Nie mogę powiedzieć, żebyście napisali w komentarzu, bo mi się nie włączają, chyba że pod jednym filmikiem to możecie napisać. Dobra. Teraz jemy moją ukochaną rodzinkę żelków malinki. Akurat tam były tylko niebieskie, ale każde malinki to malinki.
No to jest przepyszne. To są ogólnie moje jedno z ulubionych żelków. To jest 10 na 10. A, i ta pianka też była 10 na 10. Chyba wszystko będzie 10 na 10. Chyba że marchewka. To myję na koniec. Dobra. Pyszne. Teraz tu mamy kwaśnego żelka trzysmakowego. Mini. Chyba to jest arbuzik. O matko. To mega czuć arbuza. To jest totalnie arbuzowy żelek. To jest... Ja bardzo tak kocham arbuzy. To jest chyba mój owoc, który najbardziej ze wszystkich kocham. Niam. Mamy też nasze tradycyjne żelki Haribo. Każdy wie, że Haribo są dobre. Pomarańczowy mi się trafił. Mega. Miałam ocenić arbuzika. 10 na 10. Ale nie, każdy żelek będzie 10 na 10. To jest stówę. No, tak musi być. Że każdy żelek jest 10 na 10. Bo każdy żelek jest pyszny. Z laską cukrową mega. Mega się opłaca. Polecam. Okej, a teraz to jest podobne, ale większe. I nie ma białego koloru. Mi się wydawało, że tu jest pianka. Chyba że tu jest pianka. Ejka. Tu jest pianka. Tu jest pianka, to zielone, ale sztos. Połączyli dwa rodzaje, dwa swoje przeciwieństwa, pianki i żelki. Ale sztos. Muszę do tego kwaśne. Niam. I kolejny arbuzowy żelek. Czekajcie, co ja już namalowałam? No, to są jeszcze takie. Jeszcze tylko te. Tyle. Niam.
10 na 10, nie wiem, czy już to oceniałam. Polecam tam jeździć. Kraków. O, tylko od tyłu. No. Marchewka na koniec. Więc plum. Teraz tak trochę z miętowym. Chyba to była miętowa pianka. Podejrzana sprawa. Mam na was oko. Ale nie na naszych widzów. I zostawiajcie subskrypcję i łapki w górę. Bo chcemy dobić do miliona subskrypcji. Każdy o tym wie. Nie, dopiero teraz to mówię. I teraz testujemy tego żelka. Nie jest kwaśny, ale to jest arbuzowy. To się liczy. On jest z nadzieniem. Bomba. A jak ja kocham żelki z nadzieniem. Jejku. Polecam. Polecam. A teraz nam została marchewka. Dobra. Zostawimy pomarańczowe. I to jest taka zielona, ale to nieważne. Pomarańczowe i zielona jest oddzielona, żeby nie było. Marchewka nie może być dobra. Nie no. To jest pomarańcza. Jak to? To jest pyszne. 10 na 10. I wcześniej też 10 na 10. O, teraz to. To jest chyba jabłuszkowa. Jabłuszkowa. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa! I przypominam Wam, żebyście zostawiali łapki w górę i subskrypcje. <laughs> Łapki w górę i subskrypcje. Pa!